Emeryt szachowy miażdży top dziesięć świata i to nie w byle jakim stylu. O kim konkretnie mowa? Dzisiaj omówimy pokrótce partię trzydziestosześcioletniego Martina Krawciwa. Ukraiński arcymistrz może i nie bardzo młody, ale za to starym dziadem też nie można go nazwać. W ramach ciekawostki powiem, że po czterech partiach miał cztery z czterech, więc wynik, którego nawet nie był w stanie osiągnąć najlepszy Polak Jan Krzysztof Duda, tak samo Magnus. I kiedy wydawało się, że kiedyś ta wielka seria zakończy się, on postanowił zszokować wszystkich, grając przepiękną partię, bo w piątej rundzie zagrał z M V L-em top dziesięć świata w Blitzie. Partia oczywiście grana na turnieju Titled Tuesday. Partia rozpoczęła się od posunięcia E cztery, C pięć, także M V L wiedział, że będzie chciał wygrywać tą partię, agresywnie ruszył, no ale tutaj nastąpił skoczek C trzy, posunięcie D sześć i teraz odpalił Martin Krawciw posunięcie F cztery, czyli mamy wariant Grand Prix w obronie sycylijskiej, jeden z agresywniejszych wariantów właśnie w tym debiucie. Nastąpiło posunięcie G sześć, skoczek wrzucony na F trzy, goniec G siedem i goniec B pięć szach. No tutaj oczywiście jest to jeszcze jakakolwiek teoria, posunięcie D trzy tutaj oczywiście, żeby tego gońca móc wrzucić do akcji, no i właśnie E sześć, także jakaś próba może dochodzenia do posunięcia D pięć w przyszłości będzie, może nie wiem, skoczek E siedem, to będzie jako tako wyglądało. Roszada w partii i skoczek F sześć. No tutaj w ogóle silniczek twierdzi, że jest to jakiś słaby ruch, no i w sumie jak tak sobie spojrzymy na to, co poszło w partii, no to jest to słaby ruch. No szczerze, nawet z ludzkiej perspektywy, no tutaj skoczek E siedem wydaje się takim lepszym, lepszym wariantem w tym, no bo jednak wspiera to posunięcie D pięć, nie podchodzi pod jakieś ruchy stępem typu właśnie posunięcie E pięć. Także no dosyć dziwna decyzja po stronie M V L-a, no ale nastąpił właśnie skoczek F sześć, skoczek wrzucony na B pięć i teraz już wychodzi, że pionek z D sześć jest niebroniony, także w tym momencie nastąpiło posunięcie D pięć i tutaj ruch, który został zagrany według silniczka jest błędem, ale szczerze, według mnie to błąd nie jest, no bo dosłownie jest to druga linia, a różnica pomiędzy tym jest zero trzy, to wydaje się taki bardziej naturalny ruch, no bo w tym momencie po posunięciu skoczek D siedem wymusza jakąkolwiek reakcję. No po takim posunięciu to w ogóle ciekawe rzeczy według Stockfisha się dzieją, bo można zagrać posunięcie skoczek G pięć i nie boimy się, że tutaj nam poleci, bo się okazuje, że potem dostajemy skoczek F siedem i partię przegrywamy, także no dosyć ciekawa sprawa. A z drugiej strony po tym jak tutaj wybijemy na C cztery, no to finalnie okazuje się, że dostajemy skoczek bije F siedem, atak tutaj, atak tutaj. No i tak jak zwykle się mówi, że jednak mamy dwie lekkie za wieżę i piona, że jednak ta strona, która zdobyła te dwie lekkie, no jednak jest lepsza, no to w tym przypadku przez to, że król jest dosyć osłabiony, tutaj hetman na szachownicy, no to jednak ta wieża, która stoi na F jeden i dosyć fajnie w sumie strzela, może zrobić ogromną różnicę. No ale w partii nastąpiło posunięcie króla F osiem, goniec B trzy odejście, no i skoczek E osiem. Ruch bardzo, ale to bardzo pasywny, no to już na pierwszy rzut oka wygląda źle. Chociaż tutaj prawdopodobnie wyszedł z założenia M V L, że nastąpi wybicie i sobie odbije spokojnie hetmanem. Jednak hetmanem bić nie można. Pytanie dlaczego? No bo tutaj następuje posunięcie E bije D pięć. No tutaj po prostu przywaliłby w centrum, wybił. W sumie wieża zaraz się zaktywizuje. Jakiś, nie wiem, F pięć w przyszłości może mieć na radarze. No pozycja wydaje się po prostu bardzo dobra. No także goniec bije E osiem, nastąpiło wybicie. No i teraz E bije D pięć. Wybił w centrum i zagrał F pięć. Bardzo, ale to bardzo dobrze wygląda w ogóle ta pozycja na ten moment, bo teraz tutaj wybicie grozi to po pierwsze, a po drugie za bardzo nie ma co z tym zrobić, bo odejdziemy sobie tym skoczkiem, przykładowo, nie wiem, na G pięć tutaj sobie wrzucimy jakieś widły, mogą grozić, bo nie wiem, właśnie w wybiciu, no nie ma za bardzo dobrej reakcji na to, no niby silniczek pokazuje, że to jeszcze jako tako tam do plus jeden, no to pozycja w okolicach równowagi z małą przewagą, ale z ludzkiego punktu widzenia to wygląda po prostu fatalnie. Nastąpiło właśnie G B F pięć, no i teraz jak sobie spojrzymy z perspektywy koloru czarnego, no to to nie wygląda za dobrze, no bo tutaj mamy takie trzy oto piony, które wyglądają dramatycznie. Wieża otwarta, król bez roszady, goniec na G siedem w ogóle niby broni, a z drugiej strony przeszkadza. Goniec B trzy wydaje się, że jest blokowany, ale tak naprawdę to strzela pośrednio na punkt F siedem. Nie wygląda to dobrze. I w tym momencie w ogóle, co ciekawe, można by zagrać posunięcie goniec G pięć. Szczerze ruch nie narzucający się, bo po pierwsze co po F sześć, no ale F sześć to akurat wygląda słabo, no bo blokujemy sobie gońca z G siedem, a przy okazji odsłaniamy bardziej króla. Także tutaj, no jeżeli nastąpiłoby odejście hetmanem na D siedem przykładowo, no to mamy posunięcie skoczek H cztery i ten pionek po prostu spada, no i pozycja zaczyna wyglądać coraz gorzej. No ale w tym momencie hetman E jeden no nie znalazł tego posunięcia, bardziej tak logicznie, bardziej ludzko podszedł do tego, czyli wrzucamy sobie kolejne figury do akcji. Wieża G osiem, tutaj M V L zaczyna czyhać jakkolwiek na jakąś kontrę, chociaż no wiadomo, na razie nic nie zrobi, bo ten goniec blokuje to po pierwsze, a po drugie za bardzo nawet nie ma jak przerzucić hetmana na ten rewir szachownicy. No także C trzy, właśnie hetman D sześć, skoczek wrzucony na H cztery, teraz już po prostu idzie po tego pionka i zaraz ten pionek może spaść. Skoczek E siedem, jeszcze jakaś desperacka próba obrony, skoczek B F pięć, wybicie i goniec C sześć. No tutaj już jakkolwiek spogląda, nie wiem. W sumie nawet nie ma za dobrych, yy, za dużo dobrych posunięć w tym momencie, nie ma jak tego skleić tego ataku po prostu, no bo po tym yy, jak ruszymy tego piona, no to dostajemy tutaj na F siedem, a z drugiej strony nie ma też jak ruszyć tego gońca, żeby go nie podwalić, no coś takiego, coś takiego można by jeszcze na to czyhać, no ale nawet tysiąc elo prawdopodobnie by czegoś takiego nie podwalił. Także nastąpiło goniec F cztery i teraz wydaje się, że trzeba coś z tym zrobić. No, hetman odchodzi, i atakuje wieżę. Co na to zagrał arcymistrz z Ukrainy? No to jest y, zadanie tak naprawdę, bo tutaj można wykorzystać pewien motyw. Także jeżeli chcesz y, rozwiązać, no to zatrzymaj. A ja tutaj już wyjaśniam, o co chodzi, bo jest atak na wieżę, nie odchodzimy tą wieżą nigdzie, tylko ją poświęcamy. Hetman F dwa. Naprawdę bardzo ładny ruch, bo teraz strzela tutaj na C pięć, jest groźba z szachem, a brać wieży nie można, bo jest po prostu goniec D sześć, także prosty motyw, który prawdopodobnie M V L przeoczył. No i tutaj posunięcie dosyć ładne takie, mm, taka ozdoba tej partii być może, bo nastąpiło posunięcie B sześć, żeby nie stracić na C pięć i w tym momencie wieża wrzucona do akcji. Tutaj widać prawie wszystkie figury są w akcji, no ta wieża atakuje tutaj, odcina po linii E, wieża tutaj atakuje, goniec też dosyć fajnie zaktywizowany, nawet hetman gra i tylko goniec B trzy wydaje się, że nie gra, a tak naprawdę pełni dużą rolę, bo nie ma posunięcia D cztery, co też mogłoby trochę namieszać w tej pozycji. No także nastąpiło jeszcze posunięcie F sześć, goniec jeszcze wrzucony na G pięć, w ogóle wykorzystanie tego, że bić nie można przez to, że król jest związany. Nastąpił wieża E osiem i w tym momencie wcale nie wybijamy na E jeden, bo to w ogóle mogłoby nawet, yy, no nie powiem, że zaprzepaścić cały atak, ale bardzo skomplikować jego realizację, bo tutaj w ogóle najlepszym ruchem się okazuje, że jest posunięcie wieża B F sześć i w tym momencie Martin Krawciw wygrał, także no w bardzo ładnym stylu. I tutaj sobie warto zadać pytanie, dlaczego M V L się poddał? Otóż dlatego, że jedynym ruchem, który nie podwala mata w jednym, to jest goniec bije F sześć, hetman bije F sześć i teraz po zasłonięciu hetmanem jeszcze wtrącamy wbicie na E osiem. Tutaj, żeby nie przegrać tego w jednym ruchu, no to należy wybić gońcem. No i teraz gramy goniec H sześć i trzeba się zasłonić wieżą, to jedyne posunięcie. I po wybiciu nawet nie ma odbicia, bo jest związanie. Tutaj wszystko się trzyma, królem trzeba odejść. No i teraz gramy nawet goniec bije D pięć ze związaniem, a bić tego nie można ze względu na hetman F osiem mat. Także no ta partia zakończyłaby się w, w jakieś pięć ruchów około. Dlatego M V L widząc to poddał się. I to pokazuje, że naprawdę pomimo tego, że jest się na takiej szachowej emeryturze, że tak to ujmę, to jednak dalej można grać piękne szachy. No bo Martin Krawciw gra turnieje na żywo coraz rzadziej, oprócz Mistrzostw Ukrainy to ostatnio widziany w dwa tysiące dwudziestym drugim grający klasyki. No a oczywiście Titled Tuesday to jest takie miejsce dla solidnych szachistów, którym po prostu nie chce się jeździć na turnieje. No i właśnie w takich turniejach można skleić takie oto piękne partie. Także cóż, to było na tyle. Jeżeli film się spodobał, zachęcam do zostawienia łapy w górę oraz suba. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć.